No to rozumiem, <laughs> jest jakiś żart. Ja myślę, że to chodzi o pewien elektorat dyrektora Rydzyka, bardzo niestety wpływowej osobie w polskiej polityce, która też fortunę pewną medialną, no, której pochodzenie jest co najmniej niejasne, ale która ma ogromny wpływ choćby ze względu na to, że tam przecież co chwila biegają ministrowie PiS-u, także próbowali biegać ministrowie Samoobrony, LPR-u. Dyrektor Rydzyk ma po prostu przerażająco duży wpływ na polskie życie publiczne i polityczne. Obraził żonę prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Premier udał, że tego nie słyszy, wręcz przeciwnie, powiedział, że jego bratowa jest kobietą i pewnie niewiele rozumie, więc została dwa razy obrażona. A wpływ dyrektora Rydzyka pozostaje nadal bardzo silny albo jeszcze silniejszy niż był kiedyś. Od kilku kadencji dyrektor Rydzyk wprowadza do Sejmu około 40 posłów i w dodatku trzyma ich mocno za gardło wtedy, kiedy oni próbują cokolwiek zrobić bez jego przyzwolenia lub wbrew jego przyzwoleniu. Dlatego też położył Romana Giertycha już na katafalku, teraz grozi Jarosławowi Kaczyńskiemu. I bardzo jestem zgorszona tym, że premier Rzeczypospolitej ulega dyktatowi czy też presji tego elektoratu kierowanego i sterowanego przez ojca Rydzyka. Ja powiem tak, to co słyszy się w Radio Maryja, poza tą warstwą samopomocy, tak na pewno potrzebną bardzo wielu Polakom, to w gruncie rzeczy hańbiące, ksenofobiczne, antysemickie, antyobywatelskie postawy i ja jestem zdecydowanie przeciwna, żeby w ogóle w demokratycznym społeczeństwie tak bezkarnie można było głosić tak wrogie hasła wobec innych obywateli.